Pętlarzu, coś zagraża twojej wyspie. Możesz nazywać mnie Reżim. Mogę ci pomóc w walce z ciemnym Voyagerem, ale najpierw to ty musisz pomóc mi. Przez tę barierę nie mogę utworzyć szczeliny. Zdobądź kartę. Kręciła się tu dziewczyna o niebieskich włosach. Może udało jej się jedną zgarnąć. Dobra robota. Zdolności szczelinowania pancerza aktywne. Dziękuję. Będę w kontakcie. Uważaj na siebie.
Ciemny Voyager jest niebezpieczny i nie wiemy, jakie ma plany co do odłamków punktu zerowego. Musimy zebrać siódemkę, a raczej to, co z niej zostało. Aby tego dokonać, musimy współpracować.
Jeśli zbierzesz dla mnie materiały, ja stworzę potrzebne nadajniki. Naukowiec dostarczył nam bazę schematów na wypadek właśnie takich awarii. Jest też folder o nazwie Notatki terapeuty, którego nigdy nie otworzę. Gdy wylądowałam, nie mogłam w żaden sposób połączyć się z nikim z siódemki. Niektórzy z nas polegli. Ten nadajnik namierzy ocalałych. Dobra robota. Nie wiem, kto odpowie na ten sygnał, ale siódemka stanie na drodze ciemnego Voyagera już niebawem. Nieważne, co planuje. Musimy go powstrzymać.